takiej, takiego zabiegania o docenienie u osób, które nie chcą nam tego dać. No bo ten rodzic na przykład, jeżeli on całe życie ma taką postawę nieakceptującą, no to, no to po prostu jak gdyby ta, jakby to, ten, ten człowiek przywyka do tego, że on zabiega, zabiega, ale on nie dostaje. Mijają miesiące, lata, on ciągle jakoś zabiega, ale no nie dostaje tego, co chce. I ta podświadomość przywyka, że zabiega o to u ludzi, którzy no nie chcą nam tego dać. Odbije się to na pewno w dorosłym życiu na relacjach partnerskich, bliskich relacjach, jakie ten człowiek będzie tworzyć, bo na pewno po, dla podświadomości to będą wytyczne. To będzie program, jaki ta podświadomość będzie używała do kreowania związków. Oczywiście przyciągnie odpowiednich partnerów bądź partnerki, w zależności tam, prawda, kto to, kompatybilnych z tymi programami. Czyli na przykład może przyciągnąć, jeżeli to jest kobieta, no może przyciągnąć faceta, który na przykład no, nie będzie umiał kochać. Nie? Będzie na przykład mimo szczerych chęci, będzie na tyle gdzieś tam sam zamknięty, poraniony, że, że nie będzie umiał kochać. No i na przykład no, będzie problem. Nie? Tutaj, tutaj jest bardzo ważną rzeczą właśnie też, żeby zrozumieć, że jak gdyby człowiek zapętla się w takie nieustanne, nieustanne zabieganie o docenienie czyjeś. Z tego trzeba wyjść, dlatego że no, ten mechanizm rodzi się, kiedy się jest dzieckiem i kiedy się jest dzieckiem, to w pewien sposób on jest normalny do pewnego wieku. Dla dziecka mama, tata do pewnego wieku to alfa i omega. Ten rodzic jest źródłem, źródłem miłości, źródłem spełniania się i tak dalej, spełniania się tego dziecka oczywiście i tak dalej. I do pewnego wieku to jest normalne. Oczywiście potem jak dorastamy, zaczynamy się rozwijać i coraz bardziej stawiamy na samodzielność, zaradność. I tutaj jak się rozwijamy i coraz bardziej uczymy się tej samodzielności, zaradności, to tutaj dobry rodzic powinien, że tak powiem, popracować nad wychowaniem dziecka tak, żeby dziecko zrozumiało, że też ma swoje serce, że w nim jest miłość, że wewnątrz niego jest też szacunek, że może, może, że tak powiem, no, uczyć się poznawania tego w sobie. No i w tym momencie stałaby się rzecz bardzo fajna, ponieważ, ponieważ no, jeżeli zaczęlibyśmy koncentrować uwagę na sobie, poczulibyśmy, że miłość mamy w sobie, że możemy się sami, sami szanować, że sami możemy się ładnie akceptować, doceniać siebie, doceniać to, co robimy, to w tym momencie źródła tego wszystkiego zaczęlibyśmy dostrzegać w sobie.
Na zewnątrz byłyby to już dla nas tylko przejawy. Na przykład takim przejawem mógłby być związek partnerski. Problem w tym, że jeżeli działają wzorce odrzucenia, to ta zabawa, gdzie dziecko ciągle zabiega o docenienie rodzica, a rodzic nie chce mu tego dać, ona trwa cały czas. Mijają lata, to dziecko dorasta fizycznie, to dziecko dorasta intelektualnie, ale emocjonalnie zatrzymało się na tym ciągłym zabieganiu. Potem to już jest, no nie, to już nie jest dziecko, tylko dorosła osoba, idzie w świat. Zaczyna próbować tworzyć swoje związki jakieś tam, prawda, partnerskie, przyjacielskie, ale ten mechanizm zabiegania, o, o ciągłego zabiegania o docenienie, on cały czas działa. Ten człowiek jakby się emocjonalnie na tym poziomie zatrzymał. I teraz on jest tak wpatrzony w tym, żeby ktoś mu dał tą miłość, ktoś go docenił, że w ogóle nie przyjdzie mu do głowy, żeby koncentrować uwagę na tym, że przecież ma serce. No przecież to serce nie jest puste, tam jest miłość, tam jest szacunek, ale on będzie tak zapętlony, tak zaangażowany w szukanie kogoś, kto go doceni, że nie pomyśli o tym, żeby, żeby gdzieś tam, prawda, poszukać w sobie. Dopiero gdzieś tam jak zaczyna mieć dość tego wszystkiego i zaczyna pracować nad sobą, no to wtedy zaczyna się tego dopiero uczyć. Zaczyna szukać tej miłości w sobie, zaczyna uczyć się szanować, akceptować, doceniać. Tutaj jeszcze podpowiem wam taką jedną rzecz, bo powiedziałem wam o tej grze, gdzie ciągle się staramy o docenienie, ale w tej grze bardzo często jakby dziecko jest tak zdesperowane, że uczy się przyciąga, jakby próbuje przyciągnąć uwagę za wszelką cenę, nie patrząc na jakość. Nie patrząc na jakość, to jest też bardzo tutaj ważne, dlatego że umysł, który funkcjonuje w taki sposób, że za wszelką cenę chce przyciągnąć uwagę, nie patrząc na jakość, no to jest to umysł, który będzie funkcjonował tak, że no, jeżeli ktoś na przykład życzliwie się do was, do takiej osoby odezwie, no to ta osoba przyciągnęła uwagę. Ale jeżeli ta osoba dostanie od kogoś przysłowiowo mówiąc w łeb, no to też jest uwaga. Tylko, tylko, tylko no już innej jakości. Tylko umysł, który nie zważa na, na, na jakość tej uwagi, jemu jest wszystko jedno, byleby ta uwaga była.
Dlatego y, ludzie z wzorcami odrzucenia, oni się zawsze, oni za wszelką cenę próbują przyciągnąć, przykuć tą uwagę do siebie, ale z tą jakością to bywa różnie. I bardzo często po prostu te osoby drażnią, po prostu drażnią, bo ten umysł nie jest nastawiony na, na, na jakość, tylko po prostu, aby była ta uwaga. Więc jak się, jak się dobrze wkurzymy na taką osobę, no to ta podświadomość tej osoby myśli, co uwaga jest, nie? Wszystko gra. No nie gra, kochani, bo w ten sposób to raczej chyba byśmy nie chcieli funkcjonować. Raczej byśmy chcieli, żeby jak już zwracają na nas uwagę, to żeby to robić z życzliwością, z miłością, z aprobatą. Także dużo, dużo potem jest też, trzeba energii włożyć w to, żeby po prostu nauczyć tą podświadomość takiej wysokiej jakości, że jak już zwracamy uwagę, to, to róbmy to na poziomie miłości, serdeczności, szacunku, a nie byle jak. No, niestety, kochani, no, wielu ludzi na to nie zwraca uwagę i, no i to jest pułapka, bo nie, nie zwraca nikt na nich uwagi, czują się źle. Zwraca na nich ktoś uwagę, niekoniecznie jest to uwaga najwyższej jakości, no to jak takiemu człowiekowi się oberwie, czy tam go skrzyczą, skrytykują, zezłoszczą się, no to niby ma tą uwagę, ale też źle, no bo to, to nie jest miłe. Także tutaj w pracy nad sobą, żeby się tego pozbyć, trzeba, trzeba też na to uwagę tutaj zwrócić. Oczywiście ludzie, którzy mają wzorce odrzucenia, często, często powiedzmy sobie, jak gdyby nie wiedzą do końca, co ze sobą zrobić. Często mają problemy z określaniem celów. Dlaczego? No, powodów jest wiele. Podstawowy wzorzec, jaki tu się może kodować, to jest to, że ta, ten rodzic na przykład, który nie akceptuje swojego dziecka, no to myśli sobie tak. No co ja mam z nim zrobić? Jezu, znowu przychodzi, czegoś chce ode mnie, no co ja mam z nim zrobić? No i potem to dziecko, podświadomość tego dziecka jak gdyby się z tym identyfikuje. No i chodzi potem taki, do, jak dorośnie człowiek i myśli sobie, co ja mam ze sobą w życiu robić? No co? Co ja mam robić w życiu? Może tego spróbuję? No, coś tam wymyśli, ale zrobi trzy kroki w tym kierunku, szybko się zniechęci, myśli, nie, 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 to nie. A może jednak to spróbuję, nie? No i tak ludzie, że tak powiem, ślizgają się w tym życiu, nie do końca wiedząc, czego chcą. I oczywiście odbije się to na życiu, na jakości.
Zawsze gdzieś tam jak coś wymyślą, jakiś cel obiorą, do pierwszych trudności jakoś tam idą, potem się pojawiają trudności, gdzie trzeba się jakoś tak bardziej zaangażować w realizację celu, no i jest problem. Zniechęcają się szybko, udowadniają sobie, że to nie to i szukają sobie nowego celu. I tak można w kółko w nieskończoność. Dużo rzeczy, rzeczy zaczynają, bardzo mało rzeczy kończą. Ludzie, którzy mają wzorce odrzucenia, cechują się dużym lękiem przed samotnością. Po prostu jak gdyby bierze się to też z różnych powodów. Najczęściej to jest tak, że małe dziecko potrzebuje dużo uwagi, ale rodzic mu tej uwagi nie chce dać. Tak jak mówiłem, przewinąć, nakarmić, do łóżeczka, niech sobie tam siedzi. Do następnego czegoś tam, karmienia, mycia i tak dalej. No i to dziecko, no każde dziecko potrzebuje dużo dotyku, pieszczot, uwagi. Ono tam leży samo. Nie jest na razie świetnie rozwiniętą istotą emocjonalną, żeby sobie z tym poradzić, czy uczuciowo. No, czuje pustkę. Czuje pustkę, czuje samotność, ale na swoim poziomie nie jest w stanie sobie z tym poradzić. Nie, nie potrafi, po prostu ogarniają go te uczucia, męczą, gnębią. Będzie płakał, pewnie będzie próbował zwrócić na siebie jakąś uwagę, no ale to rodzic nieakceptujący różnie reaguje. No, może przyjść, dać mu klapsa i pójść i tyle. Na przykład. No, jest to, jest to dla małego dziecka, które nie umie sobie z tym poradzić, jest to bardzo ciężkie uczucie, właściwie emocja, pustka. W późniejszym życiu będzie się to przejawiało właśnie takim silnym lękiem przed samotnością, a konkretnie przed pustką, jaką odczuwają ludzie, którzy gdzieś tam są gnębieni przez to uczucie. To ten lęk przed pustką, przed samotnością plus braki, braki uczuć będą go pchały, będą, będą motorkiem napędowym, że ten człowiek będzie starał się zawsze być z kimś, być w związku, być wśród ludzi, być akceptowanym. Oczywiście, no niestety z uwzględnieniem wszystkich tych mechanizmów, które się za tym kryją. Czyli no, nie, że od razu dostanie miłość, tylko będzie się o nią starał. Nie, że o zostanie uwagę, tylko najczęściej będzie o nią się starał, walczył. Często bezskutecznie. No, ale będzie próbował. Będzie próbował, ponieważ, no, wiadomo, będzie chciał się spełnić ten człowiek. Będzie chciał być kochany, będzie chciał czuć się szanowany. Tutaj jeszcze, zanim przejdę dalej, zwrócę Wam uwagę właśnie na to, że ta podświadomość też przez całe dzieciństwo przyzwyczaja się do braku. Tak naprawdę na świecie rządzą dwie siły. Spełnienie i brak.
Teraz, jeżeli na przykład dziecko jest wychowywane w poczuciu miłości, w poczuciu szacunku, jest dopieszczone, no to w dziecku jak gdyby się rozwija takie naturalne spełnienie, ta podświadomość przywyknie do tego spełnienia, no i w późniejszych latach w dorosłym życiu będzie dla tej podświadomości to oczywiste, że trzeba temu człowiekowi kreować spełnienie, czy będzie przyciągać, przyciągać odpowiednich ludzi, odpowiednie sytuacje. Tak się będzie kreowało, że to spełnienie ono zawsze będzie. Co by ten człowiek nie zrobił, gdzie by nie był, zawsze to spełnienie będzie jakby szło w parze z nim, bo jego podświadomość będzie do tego przyzwyczajona. Dokładnie tak samo to działa, kiedy odczuwamy braki. Po prostu po latach takiego życia podświadomość przywyknie do braku i niestety też nauczona tego będzie dbała o to, żeby brak nam towarzyszył na każdym kroku. Sama ta podświadomość, żeby urzeczywistnić brak, no, będzie sabotowała. Ona sama będzie, nasza podświadomość będzie sabotowała różne możliwości, tylko po to, żeby na samym końcu pojawił się brak. Dlaczego? Bo jest do tego przyzwyczajona. Na szczęście nasza podświadomość jest dynamiczna, ona się może czegoś nauczyć, może się tego oduczyć i nauczyć czegoś nowego, ale to jest właśnie ta praca nad sobą, którą musimy wykonać. To jest właśnie ta